Cześć wszystkim, jestem Kangar, witajcie w nowym odcinku z Robloxa. Dzisiaj... Pozwólcie, że go najpierw sprzedam. Uciekaj, przecież to jest mój brainrot, tak? Dlaczego mam uciekać? Okej, najpierw tłumaczę. Witajcie w nowym odcinku z Zabij Brainrot. I dzisiaj będziemy... Znaczy, ogólnie wiem, że każdy tą grę już nagrywał, oprócz mnie, więc jestem trochę spóźniony, ale no, nie mogłem tego pominąć, tak? Nie mogłem tego pominąć. No i dzisiaj gramy. Mam tego Brainrota, ponieważ zacząłem chwilkę wcześniej odcinek i nagle waliło mi odcinek, dlatego musiałem od zacząć, a po co sprzedawać jeszcze tego Brainrota? Więc możemy zrobić tak, ja od razu poczekam, aż się jak brama mi otworzy. Podobno ludzie to wolą czasami nawet bardziej niż Steal Brainrot, więc zaciekawiło mnie to. Znaczy, od początku mnie ciekawiło, każdy już to grał. Okej, i tutaj można na pewno kraść, mi się wydaje. Czy nie? Jak to coś ukraść? Ja... O, ktoś ma coś fajnego, jak mityczne, mityczne. Nie no, serio. Mamy fajne, mamy fajne. Ja chyba w ogóle na razie jestem bezpieczny, bo nic nie mam. Nic ode mnie nic kraść, więc nawet nie wiem, czy muszę otwierać. Nie, nie rozumiem. Los Strzelelitos. A jego akurat mogę wziąć, a tego hotspota nie mogłem wziąć akurat. Nie. Mhm. Nie, no przecież... Okej, rozumiem, już rozumiem tą grę. No jest okej, ale no nie jest jakoś super. Co jest? O, dobra. Gramy. 500. Muszę kupić takiego. Ile mój... Czy on zarabiał 6 na sekundę? Ile mój zarabia? 2 na sekundę. A, myślałam, że 25, tak myślałem. Ja sobie nie jestem na pytanie, więc jest okej. Co tutaj mamy? Czy mogę coś ukraść kogoś? Może teraz w końcu mogę tego hotspota ukraść? No nie mogę. Nie wiem, nie rozumiem. A że zaraz, bo... Co? A, wiem. Nie rozumiem trochę, ale jest okej. Dobra, już. Już, okej, gram. Ten głos ma coś. Ja muszę to ukraść. Co to jest? Take. Czeczeni.
Dawaj. Dawaj. Będę to miał, będę to miał. I. Mam to. Ile to zrobię? 425 na sekundę. Dobra, jest nice, okej. O, i co teraz? Ej, myślałam, że on się przedostanie. Co? No. Ale jest, dobra, Czeczeni. Jak on mi dużo zarabia, strasznie dużo mi to zarabia. Nagroda. Grę. Odbierz. O, co? To nie ma sensu. Dobra, dobra. Co to jest? A, no to nieźle. Dobrze, to użyłem, prawda? Gram dalej. Tego... O, ktoś tutaj ma dużo. Kiedy mu się otwiera? 20 sekund? No nie, jeszcze... Jezu, to jest otwarte, tu nic nie ma nawet. O. Dawaj, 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 dawaj. Byle co, byle co, byle co. 800, kradnij, kradnij, kradnij. Kradnę, kradnę, kradnę. Może mi się uda, może mi się uda. Jestem blisko, jestem blisko. Spokojnie, spokojnie, chyba nikt mnie nie goni. Patrzę do tyłu, bo nie wiem, czy nie stanę na chwilę. I, no dawaj. Dobra. Jejku, prawie, może... Dobra, dobra. Zamykam bazę. Dobra, rozumiesz tę grę, rozumiesz tę grę. Ja może twojego sobie już sprzedam. Jak to? Nie mogę jego... Nie, nie, czy... Okej. A, tamtego chyba sprzedałem, bo nie wiem. Nie wiem, no. Ale rozumiem tę grę. Podoba mi się, bardzo fajna. Może potem zmienimy serwer. Bo to będzie ma coś fajnego. Moje zadanie dzisiaj to być prosem w tą grę. A to pewnie nie będzie takie łatwe. Więc poczekam trochę. O! Pani. Zawsze można takiego sobie ukraść. Zawsze coś na pewno lepsze niż te Los Trailitos. Chwilę to jest secret, tu jest. Jest to najgorsze, jak może być. I play. Dobra. Zamykam bazę. Ten... Jak się nazywa? Czy może nie raczej nic nie będzie mi dawał, ale okej. Co tu można kupić? 1000. A, 109 tysięcy. O, 109 tysięcy, co mogę kupić? Ile? 3 miliony. A to raczej nie. Tutaj ktoś coś ma? Nie, tu nic nie ma. To chciałbym ukraść. To. Burbalonik Leroy. 1K. Ile to... Gdzie?
O, coś tu jest może? Mylą mi te napisy zamknięcia bazy. Ciągle myślę, że ktoś tutaj pod hotspot. Nie. To jest dla nas za słabe, tak? My potrzebujemy czegoś lepszego. Na przykład my potrzebujemy takiego już... O. Budi din din dun? No, właśnie takiego potrzebujemy. Nie wiem, co to jest za Budi din din dun. W ogóle zawsze śmieszą mnie nazwy polskich brainrotów. Na przykład jest Sir Brainrot Bambini Crostini. Po polsku ten brainrot się nazywa Bambini dla dzieci. I czekaj. 1, 2. Ja nie mam tyle pieniędzy. Jejku, ja chciałem go. Nie. Ale 50 tysięcy? Też mnie zaznał. Jejku, myślałam, że 300 tysięcy mam, to nie, nie, nie. Proszę, nie, tego nie chcę, sprzedaję. Upuść. No to zniknie mi w końcu, bo... Jak to teraz? Upuść. O. To nie wiem. Będzie mi tak leżał. No nie. Nie kusuję tego brainrota. W ogóle to jest jakiś rebirth? Odrodzenie. O. Potrzebuję Los Raritos. Mhm. Ale stracę pewnie moje brainroty, więc nie ma opcji. Nie, tego nie chcę. Co tutaj jeszcze mamy? Ile to? 16. Coś fajnego może być na... Hej, kiedy się u ciebie otwiera? Którego ma rebirfa? No pewnie już się otworzyło. 24. A to jest 1000. No, taki... Ile to? Ej, 515? A to... Co to jest? To jest nawet ten pod hotspot. Hotspota nie chcę. Może zastanawiam się, czy nie zmienić serwer. Bo tu chyba nikt nic fajnego nie ma. Poczekam, może sobie jeszcze takie dwie tutaj pogram. Może ktoś wejdzie. O, ktoś przyszedł, a nic nie ma. Tutaj. Proszę, Los Raritos. Zostało mi. Dobra. Co? Bulbaronie Lori Lori. 35. Nie wiem, no. Orkalero 400 tysięcy. Nawet na takiego mnie nie stać, no. Nie, tego też nie mogę. Znaczy, tu jest dobra osoba. Ukradłem ją raz. Tylko ona bardzo broni tych swoich brainrotów, dlatego może być trudno. Ale jest i myślę, że to jest moja misja, żeby go okraść.
W ogóle to jak otwieram się baza, to dalej mi się pokazuje, że dalej jest 3 sekundy do otwarcia bazy. Ile to? Milion. Ile to? 300 tysięcy. Ale to 250? To nie jest tak. Masz otwartą bazę. Jedenka. Proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie, proszę nie. Mówię. Nie, no co? Weź mi zostaw. Uciekam, bo pewnie moja baza jest otwarta już. A nie, zamknięta. To nic nie ma. Jest dużo rzeczy, ale nie wiem co kupić, bo coś to będzie mi się opłacało. Pyk, pyk. Dobra. Chyba jakaś nowa osoba. Ej, chyba. No, nic nie ma. Trale, trale, 125. 50 tysięcy tylko. To w sumie go biorę.
Tralalero tralala.
Dobra. Mówiłem, że ja wezmę coś, co mi się opłaca. Zobaczcie. Tylko 50. Co to jest prawdziwy człowiek? Że mi takie rzeczy wysyła. To mi się opłaca, bo za 50 tysięcy mam coś, co dodaje 125. No to się mi się opłaca, zobaczcie. Za 700 tysięcy 425. To się już nie opłaca kupić. No ale ukradłem, więc mi się opłaca. Ile to? 38 200? Dziwnie tanio.
Ketupat kepat.
200 tysięcy, a 200, czekaj. No tak, 200 zł za 30 tysięcy. Tanio całkiem. 200 zł. No, tanio. Szukam takich więcej. Takie mi się przydadzą. Oj to? 4,4 miliona? 1 milion. 1 tysiąc. 10 tysięcy. I to nie, tego nie. Czeczeni. A nawet nie stać na to. 1 milion. Ja chcę w tej grze uzbierać mi 1 milion i coś kupić. A na przykład jak coś kogoś, jakiegoś brainrota zabije, to ja mogę go uderzyć, na przykład ja tego brainrota wziąć, a on zapłaci za to. Muszę to sprawdzić na pewno. Na pewno muszę to sprawdzić. Zbieram sobie pieniądze. Podoba mi się bardzo gra. Fajna jest. Potrzebujesz więcej Robuxów? A ja nie mam Robuxów, nie mam kupionych. Nie wiem. Dawał... O, znowu to.
Ketupat kepat.
To mi się bardzo opłaca. Za 30 tysięcy. Nie, no tak, za 30 tysięcy 200. To jest bardzo dobrze się opłaca. I dawaj, dobra. Pyk, zbieramy. A może z tymi pieniądzami szybciej będzie 750, ale to nie. 426, nie, to nie.
Co tutaj idzie fajnego? Co to jest? 300? To jest to... Nie. Co tutaj jest jeszcze? Chciałem okraść kogoś. Co no? Hotspot złoto. Nie, to nie. No kurczę, ludzie nic nie mają. Co to jest? Aha. Wiesz co, ja chyba chcę pójść na inny serwer. Pójdę na inny serwer, więc... No bo tu chyba nic nie ma fajnego bardzo. A co to jest? 650. To i tak by się nie opłacało strasznie. Lila. Co? Ona taka droga? Ej, nagle jakieś chyba lepsze idą, czy nie? Ej, 2 biliony? Co? 57 tysięcy. Za 2 biliony to chyba nie jest tak dużo. Czekaj, mam otwartą bazę. Czeczeni. Ty potrzebujesz tego? Nie, chcę wyjść. Dobra, wszedłem. Chwyć. Co? W ogóle nie rozumiem, dlaczego w Czeczenii był teraz na ziemi, ale chyba będę miał, chyba będę miał. Kogo to burzy? Nie, nie uderzył mnie, uderzył mnie. Jest po mnie, jest po mnie, jest po mnie. I sobie. Co ty? Nie rozumiem tej gry, nie rozumiem tej gry. Ta gra jest dziwna. No, uderzyłem go! Uderzyłem go? No, mam to chyba. Okej, mam to dalej, okej. Tylko to było straszne. Nie wiem, dlaczego Czeczeni leżał, ale mam Czeczeni. No to ja dobrze dałem. Więc to się na pewno opłacało. 650 tysięcy? Nie, to na pewno się nie opłaca. Co tutaj? Koło obraca się. Ja mam taki jeden gold? Nie. Robux. Możemy zrobić jeden odcinek. Kiedyś, jak będziecie chcieli. Kiedy cały dzień będę grał w Robloxa i będę wydawał Robuxy. No bo jak wiecie, Roblox jest po to, żeby wydawać Robuxy. Inaczej się nie da wydać nic. I możemy zrobić taki odcinek, ale to będzie na jakieś może 100 lajków. 55, zróbmy 50 lajków. To może wtedy to zrobimy. Taki cały dzień. No bo jak wiecie, to mnie też dużo kosztuje. Nie. 600 tysięcy. To chłop. Nie. Ej, w ogóle niedługo będę miał milion. Czekaj.
A jakbym to teraz... Kurde. No nie wierzę, no. Idź sobie, wiesz. Jakbym mógł to mieć, to bym to złapał. Mogę jak wejść? A, nie mogę. Muszę mieć milion. Pyk. Ile miał? 800 tysięcy. No okej. Trela, trela. Czy to mi się opłaca? Nie wiem. Nie wiem. Co tutaj? Czy 225 to na pewno się nie opłaca?
Ouch.
On to zawsze mnie myli. Trochę jest jego skin taki. Ja ciągle mam wrażenie, że on coś niesie, tego Burbaloni Roli Roli. To mnie tak myli. A o co? Czekaj, o co chodzi z tymi? Tu mogę coś położyć? Dwa miejsca, aha, muszę jakieś... Czy ja muszę tego... Pyk. Tego trala. Tutaj wykasować. No muszę mieć miejsce jakieś. Potem to muszę wykasować tego, co daje 200. A, się mi opłacał. Co tutaj mam? Lila Rila. Ile daje ten Lila Rila? 8. No nie wiem, no nie wiem, co się opłaca. Dobra. Idę na inny serwer chyba. Bo tu nic nie ma. Więc idę na inny serwer. Dobra. Inny serwer. Tam nic nie było za bardzo. Ten jeden gość miał, ale on tak bronił swojego, że to nie miało sensu. I tyle go dwa razy go okradłem, więc potem chciał mnie okraść. Nie będzie ten, nie wiem. Brainrot. Każdy o tym mówił, że to jest mega fajna gra. No może. Jest okej, ale nie jest jakaś super ta gra. Na pewno wolę ją od Hero Brainrot. Hero Brainrot nie lubię, nie gram. Ej, skąd ja nagle mam milion? Ja miałam milion, jak wchodziłem? Nie wiem. Możliwe, nie wiem.
Ouch.
I no, wolę Plant for Brainrot, więc wysłałem właśnie filmik też na YouTube'a, że jak ktoś chce ze mną zrobić trade'a, to niech pisze. Pokazałem, co mam.
Ouch.
Co to jest? Nie, to nie.
Ouch all.
No, jejku, po co ci to? Ej, właśnie. A, czyli mogę tak zrobić, że w ogóle coś tu jest, coś tutaj coś ma, że jak coś się kupi ktoś, to ja go uderzę i wtedy mogę na przykład go, wiecie, o co chodzi. Wtedy ja to zabrać i nie wydałem, nie mogę, wtedy nie wydałem pieniędzy, więc to jest całkiem okej. Ej no, tu nikt nic nie ma. Czy Kletera, czy Kletera, czy Kletera? Ile on zadaje? Znaczy, No, chciałbym tego. Ten gość tu jest. Okradł kogoś? Hej. Ile? No, ale tak czekał, bo wiesz. Bo on wie, że ja wejdę. O, li, li, la, li, ra. Do niego, no pójdziemy. Znaczy, no, wiecie, li, la, li, ra to jest taki... Nie jest moje? Kogo to jest? A, to nie jest, to jest moje, okej. Dobra. Zdecydowałem, że jednak na moim kanale będzie więcej Robloxa niż Fortnite'a. No więc gram dzisiaj. Może nie, jutro jeszcze nie będzie odcinka. Kiedy może być następny odcinek? Na pewno będzie w sobotę następny odcinek. Bo na pewno będę na evencie Plant vs Brainrot, na pewno zrobię z tego odcinek. Gdzieś na pewno w tygodniu też będzie jakiś Robloxa pewnie. Ale to nie wiem. Ja muszę zobaczyć, czy on ma czas jakiś. Co on robi? A on sobie niech wydawa pieniądze. Nie wydaje. No, co jest? O, dobra. Kiedy u niego się otworzy? O, tam jest jakiś secret. Glorbo. No, nie wiem. 300 to nie. Co ma? Nie, to nic. Czekaj, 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 to jest moje, dobra, to zamknę sobie. Który to jest gość, który miał tego... Lili.
Ouch. Ouch, ouch.
O ja. I co to jest? Ile zdaje? Ile? 450, dobrze, dobra, dobra, jest dobrze, no dobra. 200, 200. No, to sprzedaję. Sprzedaj. A, bo sprzedaj to jest E, ja ciągle robiłem chwyć. A ja jestem głupi. Dobra, mam. Czyli działa to, o czym mówiłem wcześniej. Działa to. Czekam, aż bardzo zresetuję. Tamten gość miał chikladery, chikladery. A gdzie są z Lilajra? Bo tego gościa też chciałam ukraść, bo w tej grze Lilajra jest takim okej. A na przykład w tym Platform Brainrot i Steal Brainrot jest słaby. Nie wiem, chyba nie znam, czy... Chyba tak, bo mało grałem kiedyś w Steal Brainrot. Grałem kiedyś i mi się nie spodobało. Nie wiem, po co kupiłem prywatny serwer, ale nie wiem.
Jeśli chcecie, może zrobię kiedyś Steal Brainrot, ale maksymalnie na odcinek, bo naprawdę nie lubię tej gry. Często będą Transfer Brainrot. Znaczy, na pewno co tydzień będą Transfer Brainrot na eventy, też mówiłem wcześniej. Co to jest? 3 odrodzenia, dwa sloty. Aha. Czyli muszę zrobić dwa odrodzenia, a ja potrzebuję tego straight. Myślę, że stracę w Brainroty, więc wolę nie. Właśnie, Lila. Gdzie jest ten gość? Mam nadzieję, że on dalej gra. Co tutaj jest? Czy on dalej gra? Ten gość, co on ma? Czy on ma jakieś Lagrande? Chyba tak. Co to jest? Co on to mi pokazuje? R z 8 Ile to? 12 milionów. O. Jasne. Mikser. Karkas. 6-7, dobra, ojejku. To jest 6-7, nie wierzę w to. Ogólnie, widzowie, strasznie nie lubię tego 6-7. Nie rozumiem tego. No. To mogło być śmieszne jakieś 4 tygodnie temu. A teraz, no wiesz, no to jest według mnie dziwne. No wiecie. Jakiś chłopak podchodzi na dlaczego koszykówki do kamery i krzyczy 6, 7, no i sobie to jest jakieś, nie wiem. Nie rozumiem tego po prostu. O co w tym chodzi? Ale no okej, no. Niech sobie krzyczy. Ja tego nie rozumiem, nie lubię tego. Ten gość miał... Co to jest? Bo ja nie patrzyłem, co to jest za brainrot ten Secret. 24 tysiące. Uuu, a co ma jeszcze? Jakbym tu wszedł do tego secreta, bym tego wziął, ale... Okej. Co tutaj mamy? Znaczy ten gość z Lila wyszedł chyba. Bo nie wiem, gdzie on może być. Niedługo będę kończył. Na razie z tym odcinkiem. Tu. Co tutaj mamy? Coś super muszę zdobyć pod koniec. O, co to jest? No co? Czekaj, 1, 2.
Budidididum.
Jejku, ja to... Nie, to jest moje, to jest moje. Jeśli ktoś mi to weźmie. Kończę od razu to grę.
Dobra. Czy widzowie? Zrobiłem to niechcący. Niechcący kliknąłem. Straciłem moje milion. Na szczęście nie straciłem tego. Nikt tego nie wziął. Go wziął swoje. Ale jejku, no. No i dobra, niechcący kliknąłem. Straciłem moje milion. 1 200 000. W ogóle to chyba... Nie wiem. Ale więc zawsze na sam koniec. A, bo nie widziałem coś brainrot. Unstable Gold Diamond. A, wiem, o co chodzi. Nie. Nie, chyba będę kończył, bo na razie. No, niby fajna ta gra. Trochę mi się... No, nie nudziłem się, na pewno. Ciekawie było. Było nawet śmiesznie w niektórych momentach. Chciałem okraść tego gościa z sekretem. Ale no... Czekaj. Może go... Jejku. Ale dobra. Kończę. No, było miło. Możliwe, że kiedyś jeszcze to zagram. No, bardzo możliwe, że kiedyś to zagram jeszcze. Więc zobaczę, co tutaj jeszcze możemy zrobić. Możemy porobić trochę w następnym odcinku rebirthów. Mam nadzieję, że nie stracę wtedy moich brainrotów, ale no... Trzeba robić te rebirthy. Ja kończę. Miłego dnia. Subskrybujcie mnie. Cześć.